Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Rafcik177, dzisiaj mamy poradnik do Gimpa, jak zrobić tło na YouTube. Więc na początku tworzymy nowy obraz w wymiarze 2560 na 423. Tło możemy usunąć i dodajemy wcześniej przygotowane sobie zdjęcia bądź pliki, jak kto woli. Więc tak, może najpierw tło. Ja to tło robię dla kolegi Shockter X Pro, był na odcinku z Call of Duty'ego, więc poprosił mnie, żebym mu zrobił, więc robi się. Dobra, to już mamy, teraz dodajemy sobie inne zdjęcie, tło już jest. Trzeba to troszkę powiększyć. No, powinno być ok. Dosuńmy to tak mniej więcej tutaj. Ok. Możemy teraz sobie to zduplikować, żeby było takie drugie. Teraz odwrócić to, żeby celowało się w drugą stronę. Pamiętajcie, żeby odsunąć to, bo tu zawsze jest jeszcze miniaturka, nie miniaturka, tylko zdjęcie profilowe naszego kanału. Więc żeby nie zakryło właśnie naszego tła, więc lepiej troszkę odsunąć. Dobra, kolejna postać. Troszkę w dół. No, mniej więcej coś takiego. I jeszcze jedną. No tą. Oczywiście jakby ktoś chciał, link do tej właśnie paczusz, do tych plików, do tych zdjęć będzie w opisie filmu do pobrania. O, powinno być ok, troszkę wyżej. I dodajemy napis, który wcześniej wykonałem na stronie cooltext.com. Na tej stronie możemy właśnie sobie stworzyć takie właśnie loga, nazwy, troszkę jeszcze większe. No, powinno być ok. Nie, troszkę jednak za duże. Tu troszkę zmniejszyć, no powinno być chyba ok. Shockter X Pro. No, jest ok. Dobra, teraz możemy kanał alfa zaznaczeniem, nową warstwę zrobić jeszcze pod tym, zaznaczenie powiększyć, tak na, no tak 9 powinno być ok. I wziąć pędzel, wybrać kolor, coś koło Zielony. A może taki pomarańcz. Troszkę jaśniejszy. O. Powiększyć rozmiar pędzla. Dać na twardy. Nie to. O. I mamy mniej więcej tło troszkę za jasne, za jaskrawy. Ok. I mamy nasze tło. I to już tyle. Teraz wystarczy tylko wyeksportować. Dać nazwę sobie, jaką się chce, żeby było na pulpicie, i wyeksportuj. Zaczyna się eksportować. Teraz należy dać nowy obraz. Pierwszy wymiar, szerokość może być taka, ma być taka, jaka jest, natomiast wysokość ma być 1440, a nie wyszło. 1440. Tło ma być koloru białego, albo nie, usuwamy tło. I ten obraz, który wcześniej wyeksportowaliśmy i znajduje się na pulpicie, tutaj, wrzucamy do tego i w tej formie jeszcze raz trzeba wyeksportować. Można zastąpić to poprzednie tym, zastąpić i wyeksportować. Już się nam eksportuje. Gimpa możemy już zamknąć. I tak, nie to. I tak właśnie prezentuje się nasze tło na YouTube. Teraz pokażę Wam, jak je dodać na nasz kanał. Więc, by dodać tło na nasz kanał, należy kliknąć Edytuj grafikę kanału, pojawi nam się okno. Wybierz zdjęcie z komputera. Szukamy naszego zdjęcia. Tu. I się aktualnie przesyła. Po przesłaniu od razu będzie można zobaczyć naszą nową grafikę na YouTubie.
A few moments later.
Więc już się nam przesłało i klikamy wybierz. Z tego możemy już wyjść. I zaraz się nam zaktualizuje tło. O. I mamy zaktualizowane nasze tło na YouTubie. Więc to tyle w tym poradniku. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.